Elo
Melon.
to
Zielony.
Melon!
Tak! Dzisiaj nagrywamy z Roliwoerem.
Tak.
I dzisiaj...
Ja też nagrywam, ja też nagrywam.
I dzisiaj, możesz powiedzieć jak chcesz.
Ym, dzisiaj nagrywamy, jak zginiemy, to bijemy osobę, to...
Zmieniamy super settings.
Tak, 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 tak. Debilu.
Zginąłeś, zmieniaj. <laughs>
No ale... Ktoś powiedział.
Ja muszę zmienić, bo ja ci zabiłem przecież.
Nie, nie możesz. To mnie wełna zabiła, wełna mnie zabiła.
Ale ty fajnie powiedziałeś, nie, nie możesz, no bo po co?
Ale to wełna mnie zabiła.
No nie!
To wełna.
Jestem słaby w P V P teraz, ja tak dziwnie.
A nie dostałeś killa?
Jak go no zabierzesz, dobry P V P.
Z... Nie! Spadłem!
Jak mnie tak szybko zabić? To niemożliwe.
A! Pomóż! Teraz!
Nie, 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 to mojego kut.
Wyleżeć! Wyleżeć!
Nie, nie chcę wyleżeć kupę.
A czemu ty mówisz wyleżeć, a nie leżeć?
Chwilkę. Zaraz widzowie zmienię.
Bed dwa D.
Zmieniam. Jak się uratowałem!
Co? Jak?
Jak się uratowałem!
Żyjesz?
Tak, on mnie zepchnął, a ja postawiłem blok.
A nadal padłeś?
Dobra, ja, ja umieram, ja chyba umieram. Czekaj, zaraz zmienię super settings. Albo teraz zmienię.
Ja ci pomagam.
Nie? Wyłącz mi to.
Wyleżeć?
Uważaj, bo ja, ja mam trzy serca. Weź fireballa mu rzuć.
Nie mam.
No nie, nie trafił. Aj.
To mój kill.
Nie mój.
Mam żelazy.
Ej, chodź tu, chodź, chodź, skrę, chodź tu. Masz karę.
A za co? A co to dało? No, da, ale mi dało, zlagowałem się.
<laughs> Mówiłem, no nie często.
Mówiłeś wyleżeć, a nie leżeć.
Aha. A ja myślałem, że dostałem bana.
Czemu? A ty masz unbana! Jak? Siła, siła szynka dała ci unbana? Zielone?
Co?
Siła szynki dała ci unbana?
Jaka szynka?
No szynki!
Jakie szynki?
No nie wiesz, co to szynka na kanapkę. Na przykład.
Chciałeś powiedzieć Szymek?
Nie chciałem powiedzieć szynka. Siła szynki. Ej, no zapomniałem zmienić, dobra.
Idzie tak.
A, najgorszy chyba mam. To będzie P V P na tym.
Taki
Nie zginąłem.
Próbuję iść po tym. Coś...
Ej, pomóż, pomóż! A mi nigdy nie pomagasz.
No ja nie mogę nic zrobić!
Mi nigdy nie pomagasz.
Ale ja nie mogę nic zrobić! Sobie kupuję najlepszy miecz. Weź, buduj tam wejście.
Zabij go, ma siedem H P.
Ja nie mogę! Mam odwrotnie Minecrafta! Ile razy mam ci to mówić?
<laughs> Nie.
Dobra, dedłem!
Nie!
Ja nic nie umiem! Mogę sobie zmienić widzowie, proszę. Bo ja nic nie zrobię.
Dawaj, zmieniaj.
Dziękuję. Dobra, ale jasno mam.
Streama będzie lagować.
Nie jest git. Pokaż się. Ty wyglądasz jakbyś po pięciu, przez pięć lat ten.
Jestem Yeti. <laughs>
Co?
Wyglądam jak Yeti u ciebie.
Skąd wiesz?
No tak Yeti prawie wygląda.
Ja nie... Jesteśmy zielonymi!
Jesteśmy zielonymi, tak!
Wygrywamy.
Tak, wygrywamy.
Ja budu...
Ej.
Ja się buduję!
Nie! No uratuj zielone!
Dadam.
Ej, co ten typ zrobił?
Dyn, dyn, dyn. Jesteśmy czerwoni.
Okej.
Skąd wiem, bo sam sprawdzałem.
Okay. <laughs> No na pewno, bo moje takie troci, takie mega...
Ej, ty takie białe... Ty, te... Nie, nie wiem, jak to po polsku się... Te diamenty dziwnie wyglądają. Takie czerwone.
Aha. Zmień teksturpaka. <laughs>
Jak tak sobaka.
No masz jakiegoś takiego, nie wiem. I mi też dziwnie diamenty wyglądają.
Co?
Mi też dziwnie diamenty wyglądają. Idzie T N T.
No to poszedł se. Poszedł se. Nie wybiło go w ogóle.
Gdzie? Może do lasu poszedł. Na grzyby.
A co oni mają na bedzie w ogóle? On jest sam. Dobra, weź tego zabij jak masz. Zabij go.
Dzięki.
A co on ma na bedzie?
Ja lubię to. Ja lubię ten filtr. Ja na Labi Modzie ten filtr używałem.
Dobra. Nie! Ja mam najdziwniejszy.
To jest...
Daj mi go zabić, proszę. Dobra, mam normalnego.
Chciałem go.
Mam normalne.
Ja mam, ja mam ciepłe kolory filtr.
No.
Dobra, teraz.
A ja mogę tak grać.
Ej, za- ej, zniszczyłeś beda, czy nie?
Nie, zapomniałem.
Mia- miał jakąś chorobę.
Nie!
Co się stało?
Kira, bo se oczy zepsuję.
To chodź do mnie, ja ci dam killa.
Tak różowo widzę, jak ty widziałeś. Nie, nie, możesz go zabić.
Dziękuję, bo ja miałem... Ja jestem w telewizji polskiej! Zniszcz i zabij, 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 zabij.
Nie!
Co?
E, widzowie, odwróćcie telefony.
Ja też to miałem, na nim się nie da w ogóle killa zrobić.
Nie da się. <clears throat> Dawaj.
Teraz się trafia. Nie, nie dam rady. Zabij, zabij, zabij. Ja pomogę. Zab-, zabij!
<clears throat> Dobra, to jest ostatnia rundka.
Aha.
Halo.
Tak, wiem. Ostatnia.
Bo mnie trwa już dwadzieścia pięć minut.
U mnie będzie chyba też.
Mamy taki sam program, to pewnie tak samo.
Aha. Jeden. Zabij, zabij, zabij. Muszę się zmienić. Ale mam czarno. Zabij, zabij, zabij. Zabij, zabij, zabij. A dobra, ja go zabiję.
Zabiję. Znowu.
To jest przypadek.
Gdzie powiedziałem zabiją? <laughs>
Co? O, mam zielono! Jestem w telewizji. Do, doskoczyłeś. To ja też tam doskoczę. Nie będę...
Nie, ja mam taką słabość. Ja nie mogę.
Dziękuję. Oni nadal mają beda, zapomniałem.
Ej, się nie da grać, nie da się grać.
To Alex? Nie, on chyba nie ma seta. No, ja jestem taki, że nic nie pamiętam.
Ja muszę dwa razy zmienić.
Czemu?
Przepraszam. Ja tu nic nie widzę. Ja, ja, to jest na S, bo ja w ogóle nic nie widziałem prawie. Okej, dwa razy. Raz. Uuu. Ej, trochę fajnie się gra. No nie jest zielono, nie jest fajnie.
Jeszcze jeden jest.
Dobra, nie jest fajnie.
Jestem... A to ty byłeś? Tak.
Tak. Nie bij mnie, bo to jest raz w, w łeb.
Wracaj się do mnie. Ja nie mam wełny. Teraz mam.
Nie. Nie, spadłem.
Dedłeś?
No. Dawaj. A, ty jeszcze... Dobra, sorry. No nie, ja, ja muszę jeszcze raz ten film włączyć.
Czemu?
No bo kliknę na ciebie.
O. Ale to i tak ostatnia runda.
O.
Ale to już kończymy odcinek.
Wiem, ale ja jeszcze. Patrz. Kurde, dobra. Wygrałem! E, pa, pa!
Pa, pa!